Cześć! Witam Was w filmie instruktażowym, w którym omówimy prawidłowe usuwanie szwów chirurgicznych z obrębu jamy ustnej. Zapraszam do oglądania. Potrzebne nam będą trenażer z gotowym szwem imadło, nożyczki. Najważniejszą zasadą przy usuwaniu szwów chirurgicznych jest to, by nie przeciągać nici, która znajduje się na zewnątrz rany, przez jej środek, by nie doszło do zakażenia wtórnego. Za pomocą pęsety lub imadła chwytamy za część węzła i unosimy lekko do góry. Za pomocą nożyczek lub skalpela przecinamy jeden fragment nici jak najbliżej skóry. Wyciągamy cały szew. I gotowe. Znasz już podstawowe procedury stomatologiczne. By dowiedzieć się więcej, zapraszamy do naszych pozostałych kursów medycznych. Do dzieła!